Dziś test pałek teleskopowych, jeżeli chodzi o ich wytrzymałość. Wszystkie sprzęty, które używamy w naszych odcinkach, dostępne na stronie wojskowe.eu. Przypominam, zostańcie z nami do końca, ponieważ pod koniec pokażę Wam kilka fajnych tipów treningowych, także zostańcie z nami do końca. Pozdrawiam, lecimy! Jeżeli chodzi o pałki teleskopowe, musicie się czuć z nią komfortowo, musicie przepracować na początku, tak jak mamy solidną bazę, musicie nauczyć się rozkładać pałkę teleskopową. Teraz słuchajcie, pokażę Wam mój ulubiony sposób, wybierzcie sobie sposób dla siebie. Według mnie wszystko musi iść z naturalnym ruchem ciała. To, czego nie lubię, to robić rzeczy w sposób skomplikowany. Oglądają mnie różne osoby. Niektórzy wykorzystują pałkę teleskopową do samoobrony. Oglądają mnie osoby, które pracują w służbach. Pamiętajcie, że każdy ma swój PDS i musicie pod siebie dopasować swój sposób wyciągania pałki teleskopowej i rozkładania. Zacznijmy sobie od najbardziej naturalnego sposobu rozkładania, który, że tak powiem, oficjalnie pokazuje, że jesteś uzbrojony, przejmując pozycję defensywną, tak? Czyli stoję, rozkładam wyraźnie, jestem w pozycji, trzymam łokcie blisko, jestem w gotowości. Według mnie jest to najlepsze, ponieważ idzie w sposób naturalny. Rozkładasz i jesteś w pozycji. Numero due to jest praca do przodu, czyli opieram rękę o moje przedramię, uderzam i pałka wychodzi do przodu. Możliwe, że będzie Wam to lepiej pasowało, jeżeli dookoła będą ludzie. Czyli mówimy w tej chwili o tym. Bam! Ok? Jest to jeden ze sposobów, który jeżeli tak naprawdę, zobaczcie, zrobicie to na wysokości czyjejś twarzy, ok, może zrobić też jakiś pierwszy efekt. Dla mnie nie jest do końca naturalne, ale jest ok. Kolejna opcja, znowu kiedy mamy do czynienia z jakąś większą grupą, to jest praca do góry, czyli praca tego typu. Idę pod górę, jestem w miarę możliwości bezpieczny. <clears throat> Kolejna rzecz to jest praca o ramię, ok? Czyli jestem w pozycji, rozkładam sobie tutaj. Żeby to czuć, żeby to fajnie leżało i prażyło, musicie po prostu rozkładać tą pałkę wiele, wiele razy. Przypominam, że ja pokazuję Wam tylko kilka opcji. Nie jestem tutaj na tym kanale po to, żeby pokazać Wam wszystkie rozwiązania i setki tysięcy opcji. Pokazuję Wam rzeczy najprostsze. Jeżeli chcecie wiedzieć więcej, oczywiście zapraszam serdecznie. Encyklopedia Bezpieczeństwa dostępna na stronie jaroslawrogowski.pl. Lecimy dalej. Dobra, testujemy wytrzymałość. Słuchajcie, poruszamy się na dwóch modelach. Walter i ESP.
Jedna jest hartowana, a potem zobaczymy, jak ta pałka się zachowuje i czy generalnie można jej później użyć, można jej elegancko rozkładać. Pałki teleskopowe powinniśmy testować w boju, tak samo jak na przykład my mamy do czynienia z kijami ratanowymi. Tylko dlaczego tego się nie robi? Ponieważ oszczędzamy sprzęt, tak? Który kosztuje od tam 100 parędziesięciu do nawet na przykład, nie wiem, tysiaka. Więc te drille podstawowe, które robimy na przykład z kijem, czyli mówimy sobie o tym, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, robimy sobie na pałce teleskopowej, czyli zacznijmy sobie spokojnie, raz, hop, raz i dwa, i raz i dwa, bum, bum, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz! I robimy to samo. Oczywiście to jest bardzo bliski dystans, ok? Możemy być bliżej, możemy być dalej, ale chodzi o sam brzdęk tej pały na pałę, wolno. Oczywiście przypominam, że jeżeli macie sprzęt, starajcie się go używać w różnych dystansach. Możemy być zarówno blisko, jak i daleko. Jeżeli macie sprzęt, pamiętajcie, że to jest powierzchnia, która jest najbardziej problematyczna. Nie chcemy być blisko z kijem. My to robimy tylko na potrzeby filmu, żeby być dosyć blisko, żebyście widzieli to troszeczkę lepiej. Więc zobaczcie, mamy raz, mamy dwa, mamy raz, mamy dwa, mamy raz, mamy dwa, raz i dwa. I sprawdzamy sobie, jak pałka się zachowuje. Zwróćcie też uwagę na to, że kolega był w pozycji prawej, ja byłem w pozycji lewej albo odwrotnie. Niezależnie od tego, co jest dla Ciebie bardziej optymalne, musisz pracować w dwóch pozycjach, tak? Więc uczucie zupełnie inne niż kijem ratanowym, zupełnie inaczej niż praca na powietrze, więc bardzo polecam ten typ działania. Lecimy dalej i przechodzimy sobie na kolejny tekst, tym razem troszeczkę bardziej miękka powierzchnia. Lecimy. Słuchajcie, kolejna opcja i kolejna powierzchnia. Tym razem bierzemy sobie Waltera, długa pałka. Ja osobiście nie lubię, mam dosyć chude nadgarstki, więc albo będę używał krótkiej, albo 21 cali. Ale zobaczmy przede wszystkim, jak moja ręka zachowuje się w kontakcie na przykład z oponą. Bardzo fajne do treningu, dobra? Więc jedziemy sobie i zaczynamy pracę. Uderzam, wracam, uderzam, wracam, uderzam, wracam. To jest half strike, to jest full strike. Half i full, ok? Mogę robić to bliżej, środkową częścią, ale oczywiście końcówka jest tutaj najważniejsza, więc jedziemy sobie. Bam, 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 bam. Daje bardzo świetne odbicie i ręka też się wzmacnia bardzo mocno przy tym. Buch, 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 buch. Pamiętajcie o konsekwencjach, bo to w kontakcie z ręką czy głową to jest naprawdę dramat. Mamy długą, lecimy sobie dalej. Mamy krótszą, to jest ESP. Jedziemy, zupełnie inna praca. Powinniście ćwiczyć każdy rodzaj uderzania pod każdym kątem, bo to, jak będziecie atakowali, nie zależy tylko od tego, co chcecie, tylko jak sytuacja was zastanie, czy będziecie podnosili, czy po jakimś uderzeniu pałka przejdzie tutaj, to nie będziecie wracali teraz do pozycji. Czyli uderzamy tak, jak nam sytuacja pozwala. Więc teraz robimy uderzenie typu snap. Bam, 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 bam.
Bum, z drugiej strony raz, dwa, trzy, ja, cztery. Kolejna 21 cali. Ok, i tak samo. Bum, sprawdzam. O, tą już troszeczkę zużyliśmy, zobaczcie. Tutaj brzdęk, brzdęk jest troszeczkę już sfatygowana, ale ciągle daje radę. Ona się troszeczkę, zobaczcie, przekręciła, już nie jest tak idealna. Na razie to, co mi leży najbardziej, to jest ta hartowana ESP i też ma bardzo sympatyczny kolor nawet, więc jedziemy sobie. Jak uczucia w porządku? Super. Bardzo się cieszę. Raz, dwa, trzy. Staram się naprawdę robić to mocno, z całej siły. I jest, myślę, że ok. Krótsza znowu. Raz, dwa, trzy. I moja ulubiona, czyli pracuję sobie w ten sposób. Teraz zobaczcie, że można wykorzystać tego typu działanie również boksersko, więc jeżeli on pracuje sobie w Twoim kierunku, możesz również sobie boksować, także przy okazji to mi teraz przyszło do głowy, że macie gościa, możecie ubrać go całego, żeby wyglądał jak ludzik Michelin, ok? Czyli teraz moja ulubiona, zobaczymy, jak się zachowuje tutaj. Raz, ok. Mocniej nie potrafię. Jest ok. Mój ulubieniec. Mamy jeszcze inne rodzaje pałki. Dajcie znaka, które modele chcielibyście, żebyśmy przetestowali dla Was. Może te najdroższe, może te z kosmosu, może te z Ameryki. Natomiast uważam, że TSP są naprawdę spoko, chociaż Walter też daje radę. Wszystkie oczywiście dostępne na wojskowe EU. Lecimy dalej. Teraz trening na kiju ratanowym. Przy okazji, słuchajcie, jeżeli używacie, ćwiczycie jakieś filipińskie sztuki walki, to jest to o tyle fajne, że dobry kij nie powinien się złamać, tylko powinien się rozwarstwić, więc zobaczymy, czy generalnie ten kij też jest dobry, ok? Więc mamy, słuchajcie, Waltera i tak jak powiedziałem, robimy to po to, żeby zobaczyć, jakie są drgania na ręce, więc jedziemy, jedziemy. Robię to naprawdę, naprawdę mocno, czyli po pierwsze, dobry kij ratanowy, po drugie, to jest też w porządku, ok? Bum, bum, bum. Lecimy dalej. Jedziemy sobie krótką, także zobaczcie też, że wiecie, krótka pałka, łatwo ją schować, jest ok, ale znowu ten zasięg jest o wiele, o wiele mniejszy, więc wszystkiego są plusy i minusy. Raz, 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 raz. Ok, lecimy dalej. To była, to była. To jest też już nasza ta sfatygowana lekko, zgięta.
Teraz tak, możecie albo nawalać, albo wykorzystać ten czas do tego, żeby też kształtować jakąś dobrą pozycję. Więc możecie się poruszać też, ok, bum, uderzam, partner może robić krok w waszym kierunku, cofam się, bum, robię bombę i tak dalej, i tak dalej. Możecie ten trening sobie naprawdę... Gitara. Teraz moja ulubiona. Ale zobaczcie, jak to dobrze świadczy o tym kiju. On jest po prostu zarąbisty, a takie kije oczywiście do treningu u Wojtasa w woli walki, nie? Dobra, jedziemy sobie. I teraz jeszcze jedna pałka, którą dostaliśmy też z Wojskowe EU do testu. Nie jest to moja ulubiona, nie jest to mój ulubiony sprzęt. Ok, czyli coś takiego. Jak ktoś lubi takie coś, to może spoko. Jak dla mnie zastosowanie, oczywiście, że to będzie działało, oczywiście, że ta siła tutaj jest dosyć duża. Jeżeli go gdzieś tam trafię w nogę, w rękę czy w głowę, to wszystko będzie skuteczne. Natomiast jak dla mnie osobiście nie lubię pałek teleskopowych tego typu sprężynowych, sprężynujących. Nie lubię przy na przykład pracy nóż na kij, moim zdaniem się nie sprawdzają. Dobra, ESP hartowany dostał już mocno w dupę. Teraz w tej chwili jedziemy sobie znowu na Walterze i drugim ESP, czyli w tej chwili czy mogę się na przykład uwiesić, mając kilogramów 92. Ok. Wiadomo, że opona trochę amortyzuje, ale też te pałki nie są stworzone dokładnie do tego, żeby robić na nich tego typu rzeczy. To jest pierwsza opcja. Druga opcja przy kopnięciach. Puch, puch, puch. Ok. A naprawdę mocno. Nie mam żadnego powodu, dla którego miałbym tej pałki nie uszkodzić. Zgięta. Zgięta. Słuchajcie, 92 kg, mocne kopnięcie, trochę się zgina. Wątpię, żebyście mieli taką sytuację, ale spoko. Mimo że się zgina, słuchajcie, nadal je polecam, ponieważ będziecie używali prawdopodobnie nigdy. I druga opcja. Jedziemy z tematem. Ok. Ciach. Ok. Stajemy. Ciach, ciach, ciach. Chyba muszę bardziej nad balansem, kuźwa, popracować. Idziemy, czekajcie. Dalej. Sprawdźmy. No ta nie jest jakoś zgięta, ale słuchajcie, tak naprawdę co byśmy nie robili, to jeżeli będziemy chcieli zniszczyć pałkę, to ją zniszczymy. Na przykład nie uważam, żeby takie testy były za mądre, ale pojedźmy z tematem. Chodźcie, proszę.
Ok? To już jest gruby test wytrzymałości, ale zobaczcie, że ciągle daje radę. Ja! Spoko, trochę zostało śladów. Zobaczmy, czy się teraz złoży i rozłoży. Mamy raz. Rozłoży się, czy się nie rozłoży? Rozkłada się. Dobra, jedziemy dalej. Pam. Yeah, yeah! Nice, nice. Teraz słuchajcie, ta dostała najmocniej w tyłek dzisiaj, jeżeli chodzi o nasze testy. Czy warto ją kupić? Słuchajcie, wszystko zależy od waszego budżetu. No im lepsze produkty, tym są droższe. Natomiast słuchajcie, ona mimo wszystko daje radę i jesteście w stanie jej użyć. Teraz spróbujemy ją zniszczyć. Dobra, włóżmy ją tutaj i zróbmy. Ok. Jeżeli uważacie, że któraś pałka na rynku nie jest do zniszczenia w taki sposób, wygina kraty, ok, to nie są dzisiaj wszystkie testy, to jest przedsmak tego, co was czeka, ok? Czyli zrobiliśmy, działamy, ok. Czy można tym dalej walczyć? Można, ale lepiej nie. Dobra, i mamy tą. Dobra, uwieszam się. Wiadomo, że dłuższa dźwignia, więc idę troszeczkę dalej. Zobaczcie, mielę ją, mielę, mielę, napierdzielam. I jest całkiem ok. Słuchajcie, no jeżeli się teraz zamknie, jeżeli się otworzy, myślę, że jest bardzo sympatycznie. Przetestowaliśmy sobie pałki troszeczkę nadgorliwie, ponieważ normalnie się tego nie robi, więc słuchajcie, walenie w ścianę, wyginanie, skakanie po nich i walenie pałka na pałkę to nie jest to, do czego zostały stworzone, ale im mocniejsza pałka, tym lepiej. Słuchajcie, zapraszam Was bardzo serdecznie do obejrzenia innych naszych odcinków, więc dajemy Wam linki. Przypominam o naszym Patronite, przypominam o naszej platformie szkoleniowej jaroslawrogowski.pl. Dziękuję bardzo serdecznie Wojskowe EU za udostępnienie sprzętu i zapraszam Was bardzo serdecznie, żebyście byli z nami, zasubskrybujcie nasz kanał, dajcie komentarz i dajcie znaka, jakie testy byście chcieli widzieć w następnych odcinkach. Myślę, że jesteśmy w stanie zrobić naprawdę dużo. Tymczasem pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie, trzymajcie się, dzięki, że jesteście z nami. No i tyle, pozdro.